Genialny horror nareszcie w streamingu. Jeden z najważniejszych filmów ostatniego roku obejrzycie bez dodatkowych opłat. Do tej pory trzeba było za niego więcej zapłacić lub skorzystać z tak zwanych źródeł alternatywnych, do czego nie zachęcam. No ale nareszcie mamy to, najnowsze dzieło jednego z najbardziej cenionych współczesnych twórców. Obserwuj ten profil, żeby być na bieżąco z premierami filmów i seriali. Robert Eggers odświeżył klasyczny mit wampira, zachowując jego gotycką aurę, a jednocześnie nadając mu psychologicznej głębi. Skupiając się na obsesji, śmierci i samotności, wpisując swoją wizję w tradycję niemieckiego ekspresjonizmu, Eggers nie reinterpretuje tematu, no może dopisuje do niego kilka nowych znaczeń, tylko wraca do korzeni. Nosferatu, remake klasycznego horroru z 1922 roku i wariacja na temat Drakuli Stokera obejrzycie już na Sky Showtime w ramach subskrypcji i zdecydowanie warto to zrobić. Co więcej, również inny znakomity tegoroczny horror można już obejrzeć w domu. Zniknięcia, które wciąż jeszcze emitują niektóre kina, trafiły już do VOD. Niestety nie do streamingu z abonamentem, w związku z czym za domowy seans trzeba zapłacić albo 5 dyszek za dwudniowy dostęp, albo 7 za dostęp stały. Do złapania m.in. w Playerze, Rakutenie czy premiery Canal Plus. Miłego.